<clears throat> Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku jesteśmy Bus Simulator 16. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Ta gra była nagrywana 10 dni temu, gra jest podgłośna 20% tutaj. Nie wiem na ile, ale tak na oko daję. No i dzisiaj jedziemy oferty pracy. Wejdź w posiadanie trzech autobusów. Nie wiem w sumie, co to znaczy, no dobra. Idziemy do planowanej trasy. Utwórz. Ja dzisiaj dopiero wróciłem z Rzeszowa, od piątku byłem. Więc no, długo byłem. Church Street West, pierwszy przystanek. Drugi przystanek St. Paul's Church. Rick Street East. Rick Street East. Lavender Drive. No i ostatnie Clover Drive. Czyli 6 przystanków. Zapisz. Przejazd zapisaną trasą. Tą trasą należy przejechać, zanim inny kierowca będzie mógł wypracować na niej przychód. Czy chce się przejechać nią teraz? Nie, tak, tak. Wybór autobusu, jazda. Dajmy SAS B41R. Szybki start. W jedną stronę. Nawet nie jestem zmęczony po szkole. Tutaj może w tej grze przekierowanie. Niektóre przystanki na twojej trasie są obecnie niedostępne w związku z wydarzeniami w mieście, które mają nastąpić później dnia dzisiejszego. Twoja trasa została odpowiednio zmodyfikowana, a tymczasowo przystanki dodane. Tu w tej grze może być pijak, może być pan na wózku. Więc o, jedziemy. Tak wygląda autobus. Ach, a mogłem przejechać, no ale wolałem nie. <clears throat> Tutaj biletów niestety nie wolno, tam piesi przechodzą. Tą kamerę się włącza F1. No pani se trochę postoi, bo pani ma czerwone. No dawno nie nagrywam, tak już codziennie muszę mieć wprawę teraz, bo jutro ja idę do szkoły, dzisiaj byłem. Perfekcyjny czas, bonus za kierunkowskaz, doskonałe miejsce zatrzymania, dobry przyklęk, sprzedano bilet za 2,20 euro. Jeden normalny tygodniowy, czyli zwykły za 33 euro, drukuj. Dane pieniądze zwrócone 2 euro. Dobra. No i to jest No to zaraz. A. Chciałem ruszać na otwartych drzwiach. Z otwartymi drzwiami chciałem jechać. A na żółtym to nie... A i przejechano na czerwonym minus 80 euro.
Next stop, Gentian Street.
Myślałem, że mi mandatu nie zaliczą, no ale no niestety. Udaj się na następny przystanek za 2 minuty 22 sekundy. Myślałem, że mi nie zaliczył tego żółtego, ale no niestety. No i tutaj też, a tu już się wolę zatrzymać, bo nie chcę drugiego mandatu. Gra, tutaj mamy włącz kasę włączoną, napisy włączone, czyli rozmowy pasażerów. Grafika, no to tak, tutaj tak. Dźwięk tak, sterowanie tak. No. <clears throat> Dzień niestety już minus pierwsze. Minus 80 euro już pierwsze. Niestety jest, o ile pieszych czeka na każdym skrzyżowaniu. Wiem, że nie mogę ruszyć, tylko mi się przypadkowo nacisnęło. Och, ale korek. No, jechać. <clears throat> Bo to lewo skręt. Trzeba przepuścić. No ale... Niech im tak będzie. Kręcam teraz ja. Pieszych nie ma. Tam przez całe zielone i tylko ja przejechałem. Dałem światła awaryjne. Za przeproszenie, że przetrzymałem tyle. No ale trudno. Nara, ograniczenie do 30. Dobra. Ja się tak schylam, żeby znaleźć literę P, czyli ręczny tak jakby. Nie. Q kierunek w lewo, E kierunek w prawo. No więc jedziemy. Na przystanek. Zobaczymy, czy będzie pijak, może pan na wózku. Prawda, fajnie jakby nie było pana na wózku, bo mi się nie chce wysiadać, wysuwać rampy. Dobra, okej.
Gentian Street.
Perfekcyjny czas, bonus za kierunkowskaz, doskonałe miejsce zatrzymania, dobry przykręg. Sprzedano bilet za 2,20, nie ma spóźnialskiego. A, co blokuje? Drzwi. Otwórz drzwi. Odblokuj drzwi. I dam. A szkoda, że mam biletów, nie mogę sprawdzić. Ja. Udało się wam.
Macie szczęście. No, tym razem o tak wygląda autobus z łapką. Tym razem
Rake Street West.
szczęścia nie mam do Święta Narodowego. Napiszcie, jak wam się kolor podoba. Ale ładny. Nie mam szczęścia do Święta Narodowego. No ale to by i tak by nic nie zmieniło, bo biletów nie można sprawdzać. To tak się to nie opłaca. No ale trudno, niestety. A 30 ograniczenie, no to jadę. No, uda się na cenę przystanek za minutę 45. Skręcam w prawo. No, dzisiaj mało mam tych pasażerów. Ale lepiej mało niż nie mieć nic. Dobra, wysiadają, dobry przyklęk. Perfekcyjny czas, wymagane bilety, jeden normalny, jednorazowy za 2,20 i 4 euro pieniądze zwrócone. Dobra, no jest. Oczywiście spóźnialski pasażer.
Thank you very much.
A jeszcze bilet, jeden seniorowy, jednorazowy. No ale za złoty 40 euro. 9 euro pieniądze zwrócone. No, czyli oczywiście nie mogło zabraknąć spóźnialskiego pasażera. Dobra.
No, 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 my wallet.
W prawym dolnym rogu macie rozmowy pasażerów.
So silly.
Dobra. Skręcam w prawo.
Next stop, Rake Street East.
No i tradycyjnie tutaj mam czerwone. Ale tu ja mam pierwszeństwo, więc ja ich nie przepuszczam. No te niebieski nie myśl sobie, że ci tak łatwo wyprzedzę. No nie, no nie. A ja zresztą w prawo skręcam. Przyzwyczajnie chciałem pojechać prosto, bo zazwyczaj jadę tu prosto. To tak dziwnie teraz w prawo. Więc z przyzwyczajenia pojechał prosto, no ale uda się na następny przystanek za 4,43 sekundy. Dobra. 30 ograniczenie. Dobra. Tak. Muszę, chyba jutro nagram farming. O. Jedzie policja. Dobra. Tak, więc ustąpiłem pierwszeństwa. Tylko muszę jeszcze dzisiaj, znaczy dzisiaj na pewno zagram Farming Simulator 19.
No, muszę się upewnić, kiedy ostatnio było na pewno. Więc no czy zdążę go wyprzedzić? Nie. Ale jest 30, to przy policji wolę nie ryzykować i wolę szybko nie jechać. Ale on i tak jest z przodu, to i tak nic nie zrobi. Dobra. Zwalniamy, bo piesi przechodzą. Dobra. Policja już se pojechała. Dobra. Jedziemy prosto. Dobra. Tak. Zaraz za tym zakrętem będzie mój przystanek. No. Oczywiście jutrzejszy film będzie po szkole. Tak jak dziś. No. <clears throat> 30 ograniczeniem. No to jadę. Tyle co mi każecie. No. O, pijaka nie ma.
I was watching this online of how eyes can change
Brake Street East.
Perfekcyjny czas, doskonałe miejsce zatrzymania, dobry przykląk.
That's impossible. Your eyes can't change pigment just
Dobra.
Single senior trip.
by.
Wymagany bilet jeden seniora jednorazowy.
unique.
Drukuj.
Sure they
Oh my God.
Wyciągnij monetę, pieniądze zwrócone 4 euro.
Why are we friends again? Good day.
Have a great day.
Regular single trip, please.
Dobra, a jeszcze jeden. Aj, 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 aj. Myślę, co to mi gada, to ty.
Thank you, dear.
Też bilecik, no dobra. Tak. I to będzie ostatni przystanek, uda się na następny przystanek za 7 minut. Więc jadę.
Next stop, Lavender Drive.
Okej, o teraz karetka jedzie. No, no. Droga z pierwszeństwem, ale ja skręcam w prawo. Czyli tylko jedna kolizja. O, teraz jechała karetka, ale bez sygnału. Uff. Skręcamy w lewo. No, pan nie przepuścił pieszego. No ale trudno. No. Okej. Julsas. Rejestracja to jest jego. Okay. I jedziemy szybciutko. Dobra. Okej. Gościu, jedź, jedź. Bo nie będę tego tolerować i cię wyprzedzę.
Hello.
No ale zresztą jest ograniczenie do 30, więc co by się mu nie dziwić.
I already did the transaction. Everything was perfect.
No ale mimo wszystko robimy atak.
Yes, I did check. No problem. Thanks. Have a nice day.
Robimy atak. Prawda, na krzyżówce. No, nie będę gościa tolerował. Rzadko tu wyprzedzam.
Więc no, przynajmniej troszkę przyspieszę. No może tego, a nie, tego zielonego już się nie da. Niestety. Tak nie powinienem robić, tak, teraz wyprzedzam, no ale goście jedzie powoli. Wiem, że jest 30 ograniczenie, no ale troszkę za wolno. No pieszy, idź. Ta kobieta stoi, nie idzie. Oczywiście ja muszę przepuścić, no bo co? No. I skręcamy w prawo. I stoimy. <laughs> Czasem to, żem se pojechał daleko. O, świetnie jeszcze. Jeszcze mi tu trzeba było normalnie karetki. Tam kogoś. Nie wiem. No, policja, spływ. No. A, mandat to był za przejechanie na czerwonym, tak jakby, ale ja uznaję, jako to było żółte, tak jakby. No ale gra uznała inaczej, też gra tego nie tolerowała, no i trudno. Zazwyczaj na to przystanku się zatrzymuje, co teraz no, a teraz nie. No ale trudno, skręcamy w lewo. No, pani na czerwonym przez połowę skrzyżowanie przeszła. No ale to kobieta. Nie, tamta kobieta nie przeszła, jak samochody je przepuszczały tam w połowie na skrzyżowaniu na czerwonym. Ech. Naraz znowu ograniczenie do 30. No to jadę. I zaraz przystanek. Więc to będzie ostatni. No, no. Ok. Bo ta gra tyle minut to rzadko jest nagrywana. Ale nie było i 10 dni, no to czemu by nie? No, niech wsiądną. Dobry przyklęk, perfekcyjny czas, bonus za kierunkowskaz, doskonałe miejsce zatrzymania.
Tickets, please.
Normalny, jednorazowy 2. Dobra.
Thanks. Have a great day.
No to cóż, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz i widzimy się jutro prawdopodobnie w Farming Simulator któryś tam między. Ej!